Jak zrobić rundę E F T Tapping? Zaczynamy od punktu karate z boku dłoni. Zdanie akceptujące, na przykład nawet jeżeli jestem zestresowana, to zauważam, jak się czuję. Powtarzamy to trzy razy, można zmieniać rękę. Kiedy pozwalasz emocjom wybrzmieć, akceptujesz, jak się czujesz, to problem i emocje się neutralizują. Używasz dwóch palców jak swojej różdżki, ostukując magiczne punkty relaksu. Czubek głowy, brew. Tutaj skupiasz się na problemie, na przykład ten stres, ten stres. Przez punkty po prostu opisujesz, jak się czujesz i jakie emocje temu towarzyszą. Z boku oka, punkt woreczka żółciowego, pod okiem punkt żołądka. Cały czas opisujesz, jak się czujesz, mów swoimi słowami. Następny punkt pod nosem, potem punkt broda oraz punkt obojczyka. Możesz mówić swoimi słowami, ostukiwać dwoma rękoma lub jedną, nieważne którą stronę, ponieważ meridiany biegną równolegle po Twoim ciele. Pod ręką punkt śledziony. Kiedy ostukujesz swoje punkty akupunkturowe, zakończenia meridian, które rozprowadzają Twoją energię w ciele, sprawia to, że czujesz się lepiej. Jeżeli chcesz nauczyć się tej metody, zapraszam na szkolenia. Akademia E F T Justyna.